Znaczy ja nie pamiętam ile to profesjonalna, bo oni strasznie czasu. Byli kilometrami. Kariera się
Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność i honor powitać Państwa w auli Politechniki Rzeszowskiej w Stalowej Woli i przywitać dzisiaj naszych wspaniałych gości. Witam wśród nas prezesa Rady Ministrów, panią premier Beatę Szydło. Szanowna Pani Premier, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za historyczną wizytę w Stalowej Woli, bo jest ona związana z podpisaniem historycznego kontraktu na dostarczenie do polskiej armii produkowanych tutaj w Hucie Stalowa Wola raków, naszych moździerzy samobieżnych. Bardzo serdecznie dziękujemy za podpisanie tej umowy, bo gdyby nie osobiste zaangażowanie pani premier, to myślę, że dzisiaj do tego podpisania by nie doszło. W imieniu całego społecz- całej społeczności miasta Stalowej Woli, pani premier, bardzo serdecznie dziękujemy. Chciałbym bardzo serdecznie powitać wśród nas członka Rady Ministrów, sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju, również przewodniczącego Sekcji Samorządu Narodowej Rady Rozwoju przy prezydencie R P, pana Jerzego Kwiecińskiego. Witam bardzo serdecznie. A nasza duma i honor, zaszczyt, pan minister pochodzi ze Stalowej Woli, także dla nas wielki, wielki honor. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam wśród nas szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pana ministra Pawła Solocha. Pragnę bardzo serdecznie powitać przedstawicieli, dyrektorów instytucji administracji rządowej. Te powitania kieruję na ręce pani wojewody Ewy Leniart. Pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich tych, którzy skutecznie od lat budują Polskę lokalną. Witam bardzo serdecznie wszystkich samorządowców. Powitanie składam na ręce pana marszałka Władysława Ortyla. Serdecznie witam wszystkich przedstawicieli nauki. Dzisiejsza debata, myślę, pokaże, że budujemy gospodarkę opartą na wiedzy. Szczególnie witam i dziękuję władzom Politechniki Rzeszowskiej za to, że możemy gościć dzisiaj w tym miejscu. Witamy serdecznie. Pragnę bardzo serdecznie powitać i podziękować wszystkim przedsiębiorcom, a więc tym, którzy tak wielkim wysiłkiem budują polską gospodarkę, również tą naszą lokalną. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Drodzy Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa w Stalowej Woli w roku nieprzypadkowym, w roku, w którym obchodzimy tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski. I to wspaniała okazja do tego, aby w całej rozciągłości naszej pięknej, dumnej historii Polski dostrzec, że wiatr historii, wspaniały wiatr historii Polski był niesiony przez polskie marzenia. Polskie marzenia, które potrafiły dodawać ducha, osiągać wielkie sukcesy gospodarcze, patriotyczne. Ta wielka siła Polski, ten geniusz Polski często budził sprzeciw. Te marzenia często były zduszane na samym początku. Najlepszym tego obrazkiem, przykładem jest sytuacja, która miała miejsce sto sześćdziesiąt lat temu w warszawskich Łazienkach, kiedy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku właśnie do warszawskich Łazienek przyjechał car Aleksander drugi. I wtedy do Polaków, do polskiej elity ówczesnej, która wierzyła na zmi-, na zmiany, wierzyła, że Polska się odrodzi, w swoim przemówieniu, w którym zapewniał o tym, że ma przychylność do Polski, podkreślił: panowie, żadnych marzeń, żadnych marzeń. Na koniec swojego wystąpienia podkreślił jeszcze raz: polscy panowie, porzućcie marzenia, porzućcie marzenia. Ale Polska odzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i największe projekty tego okresu gospodarcze spełniają się właśnie na tej ziemi podkarpackiej. Gościcie